Shout outs Chris M, Jersey City, West A. Uh, West Egg Illuminati, like shells into your body. You could tell that it's hot, I'm like hell's Kemosabe. My positive light is shining from the negative inside me. Not devilish or cocky, how the hell they finna stop me though? The game highly welcomes me like L's in the lobby.
Skumaj Trójmiasto dwa tysiące trzynaście. Jesteśmy przy Falowcu, jesteśmy tutaj właśnie. To jest najdłuższy budynek w Europie. Kto by pomyślał, zamiast budować budynek do góry, można go położyć na boku. Tak, do dzisiaj dowiemy się przy Falowcu, w jaki sposób można zdobyć szacunek ludzi ulicy, bo wiemy, że największe stężenie ziomalstwa kręci się właśnie tak daleko, jak daleki jest ten budynek.
Mieszkam tutaj, no.
Czy spotkała się pani z jakimiś oznakami przestępczości?
Nie.
Nie widziała żadnego pani gangu?
Nie.
Romów? Murzynów? Czy spotkał się pan kiedyś z, z przestępczością zorganizowaną tutaj?
No, wie pan, <laughs> jak to na osiedlu, co to za, za przestępczość zorganizowana? Jak to gówniarze i nic więcej chyba, nie?
Kiedyś się zdarzyło, że była, były bójki tutaj, ale teraz się uspokoiło. Odkąd jest komisariat, to jest spokojnie.
Pani tu mieszkała, czy ciężko było się wejść w klimaty gangów?
Nie, nie, to są raczej zbieracze złomu, jacyś tacy.
Gangi w Falowcu? Ojej, nie wiem, ale na pewno jest ich bardzo dużo. <laughs>
Jest jeden gang złomiarzy, słyszeliśmy, a jakiś inny słyszała pani, zbieraczy butelek może?
To też, na pewno. Zaobserwowałam kiedyś. I tacy panowie, którzy przewracają ten kontener z makulaturą, wchodzą tam do środka i tam na przykład noc spędzają.
Są takie grupy, ale no, czy oni coś robią, czy nie, może tylko krzyczą, tak, tylko dla zabawy, wypiją trochę i chcą szpanować, jak to oni tak mówią, ale trudno mi powiedzieć, naprawdę. Ja nie wychodzę wieczorami, także nie słyszałam.
Dwa razy byłem u komendanta i mówiłem mu o tym, że tu wpadają ludzie, kolega mój wpadł, ma padaczkę i, i, i padaczkę i wodę w kolanie.
Tutaj to takie czarne chole, a to tego mnóstwo jest.
Słyszeliśmy tu o jakichś czarnych, którzy się zalęgli.
Nie słyszałam.
A mało to razy.
Tutaj?
Tak, tak, tam, o, tam, tam dalej.
I jak wyglądają? Napadają tak ludzi?
Nie, pijaczków.
Nóż między żebra. A, a, no. A może pan wie, jak zdobyć szacunek ludzi ulicy?
Po prostu być grzecznym, nic więcej, no co.
Trzeba się podporządkować do całego otoczenia.
Nie mieć włosów na Biebera. No.
Nie mieć długich włosów, bo wtedy cię nie szanują, nie?
Jak zdobyć, też nie wiem. Nie mam pojęcia, proszę pana.
Może ładne felgi, futro, kieta złota?
<laughs> Wie pan co, ja tego nie noszę, bo z tego co słyszałam, no to zrywają. Nawet i w tramwaju byłam świadkiem, jak z takiej pani ktoś zerwał łańcuszek i wyskoczył z tramwaju.
Jakoś integrować, jakieś robić, jak to powiedzieć, jakieś ścianki do malowania graffiti.
Mhm.
Pracuję w gimnazjum i zdobyć szacunek gimnazjalistów jest też dość ciężko. Natomiast albo się to ma, albo się tego nie ma. Ja wiem, że to chyba trzeba być po prostu stanowczym.
No jak być taki poważany na dzielni, tak żeby nikt nie podskoczył i najwięcej siana płacili.
No jak wie pan, podskoczy, to trzeba oddać chyba, ja wiem, no jakie.
Jak zdobyć szacunek ludzi ulicy?
E, wyciągnąć dres z torby, założyć i iść po tanie wino.
Jak zdobyć szacunek ludzi ulicy? Lansem?
Nie.
Złotą kietą?
Też nie.
Futrem. Jakiś pomysł?
Nie mam żadnego.
Ijo, ijo, jadą, jadą. Policja wie, że na Falowcu jest bardzo dużo przestępczości, gangi złomowców, pijaków, Romów i murzynów. Dlatego postawili swój najnowocześniejszy i jakże przestronny i wspaniały w pięknej kolorystyce budynek mieszkalno-usługowy.
Cause the game to me is like Jello to a Cosby, or Nelly to Ashanti, or flesh to a zombie. Never stress on getting lettuce if my health is of an ox. Why hella dudes copy the irrelevant and sloppy? I listen to they writtens and can tell it's just a hobby.
dwa tysiące trzynaście, jesteśmy tu właśnie.
Put me in the underground, I bet I'm overwatching.
<laughs> Dobra, nie będzie miliarda tych stand-upów, no nie, się obiecuję.
Switching to a different mission, make it the over option. I'm hitting like some different liquor, they just soda popping.
Ra, ra.
To get me out the bigger picture, get to photoshopping.
Sz, cz, cz.
But those chippers gotta get you.
Szczebrzeszynie, chrząszcz w trzcinie, kurka, kupi kurwy, Karolinie, korale, koloru kolorowego.
Now my what you jocking? Y'all done quit doing this ish.
Dobra.
I'ma spit without a gallon.
O, rozciąga się jak makaron.
If you drinking and you think that this is sickness, this is talent.
Tak, makaron.
Coming down with some stuff that'll be thicker than the mallet.
Mm. <laughs>
Boy, I'm wicked with this habit. You a ribbit to a rabbit.